sześć na siedem włoskich drużyn melduje się w ćwierćfinałach rozgrywek europejskich. Do domu wraca tylko rzymskie Lazio. Do strzelania wraca Duszan Vlahović. Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zapraszam. Buongiornissimo, amici sportivi. Piątek, siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzień dobry. Buon venerdì. Amici sportivi, przed nami ostatni przed przerwą na rozgrywki reprezentacji weekend Serie A, ale za nami mecze włoskich drużyn w Europie i na nich się zwięźle w tym momencie skupimy, zwięźle, ponieważ szerzej mamy nadzieję porozmawiać o nich razem z wami na żywo dzisiaj od osiemnastej. Serdecznie zapraszam w imieniu swoim i Arka Maczugi na specjalne wydanie live'u, czy live'a Fuori Gioco, na którym to, czy w trakcie którego podsumujemy dotychczasowe występ, występy włoskich ekip w Europie we wszystkich trzech turniejach, czyli Lidze Mistrzów, Lidze Europy i Lidze Konferencji. Na żywo, łącznie z wami, czy razem z wami, z uwagi na to, że uruchomimy, planujemy uruchomić telefon do studia. Serdecznie zapraszam dzisiaj od dwudziestej na naszym kanale YouTube. Ja tymczasem też zapraszam niezmiennie do subskrybowania tego kanału. Dziękuję za każdą łapę w górę, którą pozostawicie pod tym przeglądem włoskiej prasy sportowej, na który tymczasem, tym samym w tym momencie zapraszam. A zaczynamy oczywiście od Primo Piano, czyli przeglądu okładek dzisiejszych wydań włoskich dzienników sportowych. Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennik Il Romanista prezentują się tego ranka w taki sposób. Dzisiaj na okładkach sukcesy Juventusu, Romy, no i włoskich zespołów ogółem, poza oczywiście rzymskim Lazio, które wraca do domu i skupia się już tylko na Serie A. Tuttosport świętuje trafienie Duszana Vlahowicza tytułem Si Duszan. Corriere dello Sport pisze o marszu Juventusu w Europie, Gazzetta o awansie Juve i przeprosinach Chiesy po strzelonym golu. To dlatego, że grał tak mało, że w tak małym stopniu był w stanie pomóc drużynie do tej pory, zaś Romanista tytułuje swoje wydanie Roba Nostra, nasza sprawa, nasz interes. Europa pozostaje domem Romy, jak czytamy na okładce tego dziennika. Na, na jedynki trafiają również wzmianki o Fiorentinie i wygranej floren- florenckiego zespołu z Sivasporem, a także o Bianco pobitym przez tureckiego kibica. Zresztą, skoro o kibicach mowa, to na okładce Corriere dello Sport również wzmianka o zamieszkach w Neapolu spowodowanych agresją kibiców Eintrachtu i o pretensjach do Ceferina za to, że do takiej sytuacji dopuścił. No i również wzmianka o porażce Lazio z A Z Alkmaar. To pierwszy z pucharowych zespołów, który żegna się z europejskim turniejem. No i cóż, Współczujemy kibicowsko, czy jako kibice fanom tifozim Biancocelestich, ale rzeczywiście Lazio nie daje rady w Holandii. O tym pomówimy już niebawem, bo ten mecz oczywiście również zaczepimy w cudzysłowie. Natomiast chciałbym wrócić do wtorku i do meczu Interu z Porto w Portugalii. Mecz Milanu omówiliśmy już w zeszłym tygodniu. W związku z tym skupimy się na pozostałych pojedynkach włoskich drużyn w Europie, właśnie zaczynając od Interu. Interowi wystarczał bezbramkowy remis w Portugalii, który był i tak już sam w sobie misją niełatwą, z uwagi na to, że Porto nigdy łatwym rywalem dla Włochów nie było, ale Nerazzurri dali radę, mądrze zarządzając tym wynikiem. Co prawda w końcówce trochę szczęścia, bo świetny Onana, słupki, Dumfries wybijający piłkę z linii, natomiast koniec końców udało się. Inter dokonuje um, ważnej rzeczy z uwagi na to, że po raz pierwszy od dwa tysiące szóstego roku, jak zwraca uwagę na to Gazzetta dello Sport, zobaczymy w najlepszej ósemce, czy widzimy w najlepszej ósemce drużyn w Europie dwie mediolańskie ekipy. Dlatego tytuł to L'Inter è di Ferro, è di Ferro, czyli żelazny Inter, Komanda Milano, Mediolan rządzi. No i z tego jako fani calcio oczywiście się cieszymy. Bramki nie padły, ale był to mecz cierpienia i stawiania muru, który ostatecznie przetrwał napór Portugalczyków. Czytamy w tym tekście Sebastiano Vernazzy. Świetnie zaprezentował się bramkarz Onana. Inter, no właśnie, miał też trochę szczęścia w końcówce, o tym również wspomina Gazzetta dello Sport, ale zdołał pokonać niewygodnego przeciwnika i awansować. Mecz sędziował Szymon Marciniak i jego polscy współpracownicy. Jak poradził sobie zdaniem Włochów? Zapraszam na live od osiemnastej. Tam szerzej omówimy każde spotkanie, no a przede wszystkim będziemy ciekawi waszych opinii na ten temat. Ja tymczasem zaglądam razem z wami do rubryki Le Pagelle. Tam noty rozdaje redaktor Davide Stoppini. Porto na pięć i pół, Inter oceniany, ocenione jako zespół na siódemkę. Mnóstwo trudu, ale opłacało się. Nagrodą rezultat, którego brakowało Nerazzurrim od dwunastu lat. Tak czytamy w nagłówku. Tymczasem najlepszy Onana z ósemką, najsłabszy tym razem Lautaro z notą pięć i pół. Był bardzo mało aktywny w tym spotkaniu, stąd taka ocena. siedem i pół dla Acerbiego, siódemki dla Darmiana i Mkhitarjana, sześć i pół dla Bastoniego i Çalhanoğlu, a pozostali ocenieni na szóstkę. Inter awansuje, gratulujemy i przechodzimy dalej. Napoli. Kto nie wierzył w, w awans Napoli? Chyba mało kto, zwłaszcza po tym, jak Napoli rozprawia się z jednym zespołem po drugim w lidze, jak poradziło sobie z Eintrachtem. No, Eintracht teraz przyjechał do Neapolu. Dużo mówiło się o wizycie kibiców, w cudzysłowie wizycie, z uwagi na to, że dzikie zachowanie, bo tak to trzeba chyba nazwać, bandyckie zachowanie tifozich z Niemiec, z Eintrachtu pozostawiło po sobie niestety bardzo przykre wrażenie. Dzisiaj dużo krytyki kierowanej pod adresem organizatorów rozgrywek europejskich, zwłaszcza z Ceferinem na czele, że dopuścił do tego, że nie zgodził się na to, by kibiców Eintrachtu do Neapolu nie wpuścić, o co apelowało Napoli. No ale skupiając się na tej sportowej, wyłącznie sportowej stronie tego pojedynku, Napoli rozprawia się z Niemcami trzy do zera po dublecie pierwszym w Lidze Mistrzów Wiktora Osimhena i bramce Piotra Zielińskiego. No a Corriere dello Sport w wydaniu dla regionu Campania, ale też tym ogólnokrajowym pisało, że Napoli to la più bella del Reame, najpiękniejsza w całym królestwie tych włoskich zespół, najpięk- włoskich zespołów, drużyna oczywiście najpiękniejsza. Kolejna goleada dająca Neapolitańczykom historyczny sukces, którego zabrakło Azzurrim nawet w czasach Diego Maradony. Stąd też Napoli z Kvaratschelią i Osimhenem w składzie przechodzi do historii. Z Zielińskim również, czego e, jesteśmy świadkami i z czego się cieszymy. dwanaście strzałów oddanych w sumie, z czego aż osiem w światło bramki, sześćdziesięcioprocentowa przewaga w czasie przy piłce. E, no cóż, to wszystko, czym włoska prasa może się przed Europą również pochwalić dzięki Napoli. Fabio Mandarini rozdaje noty w rubryce Le Pagelle. Tam zabieram Was właśnie teraz. W nagłówku tego artykułu pada nazwisko Di Lorenzo, że ten rządził. No i on z całkiem przyzwoitą notą, bo siedem i pół, ale wyższa dla Il Migliore, dla Wiktora Osimhena. On wybrany bohaterem tego spotkania. Najsłabszym jego bezpośredni rywal, czyli Ndika z notą cztery i pół. Ósemki otrzymują Lobotka i Zieliński. Przy nazwisku Polaka czytamy, że był bardzo aktywny, że był bardzo agresywny w pozytywnym sensie w środku pola, że wyglądał jak mega głodny gry, co słusznie ukoronował zdobytą bramką. siedem i pół dla wspomnianego Di Lorenzo, Kima i Politano. Siódemki otrzymują Rrahmani, Mario Rui oraz Anguissa. Reszta z zespołu Azzurrich z szóstkami na koncie. Milan, Inter i Napoli w ćwierćfinale tegoż prestiżowego klubowego turnieju, z czego bardzo się cieszymy. No a wczoraj przyszedł czas na Ligę Konferencji i Ligę Ligę Europy i Ligę Konferencji Europy. W obu turniejach grały włoskie zespoły. Zaczynamy od Juventusu, który no, miał niewielką przewagę nad Freiburgiem przed tym rewanżem. Jemu również wystarczał bezbramkowy remis, ale Juventus pojechał do Niemiec i zdołał wygrać dwa do zera po bramkach Duszana Vlachowicza. Wreszcie Serb z trafieniem, jedno nieuznane, słusznie z powodu spalonego, choć nietypowego, bo oczywiście nie brał udziału w nim bramkarz, w sensie nie liczyliśmy tej pozycji od bramkarza, a od ostatniego zawodnika Eintrachtu, no i później z rzutu karnego Federico Chiesa w doliczonym czasie gry. Federico Chiesa przepraszający kibiców za to, że w tak niewielkim stopniu był w stanie z powodu swojego, swojej kondycji, swojego zdrowia pomóc Juventusowi w ostatnich meczach. Tak czy inaczej, Gazzetta dello Sport podsumowuje to spotkanie. Vlahović c'è, l'Euro Juve si accende. Vlahović żyje, no i to Euro Juve rozpala, rozświetla, zaświeca się na nowo. Artykuł, w którym to redaktor Pier Francesco Archetti opisuje przebieg tego spotkania.
Dzisiaj włoska prasa w ogóle, nie tylko Gazzetta dello Sport, przeżywa fakt, że Serb powrócił. No czy powrócił, czy na pewno tak jest, o tym przekonamy się w kolejnych meczach. Na razie dał o sobie znać. Bardzo dobry występ zaliczyli też Adrien Rabiot oraz Gatti. Za pierwszą połowę bardzo chwalony jest dzisiaj Wojciech Szczęsny. Wojciech Szczęsny, który został wybrany bohaterem tego meczu. Zajrzyjmy do rubryki Le Pagelle, tam noty rozdaje ten sam redaktor Pier Francesco Archetti w Freiburg oceniony na pięć i pół, Juventus na sześć i pół. Najlepszym Bianconero właśnie polski bramkarz Wojciech Szczęsny z notą siedem i pół i komentarzem, o ile w pierwszym meczu był praktycznie bezrobotny, o tyle tym razem zaliczył dwie kluczowe interwencje, które pozwoliły Juventusowi kontrolować wynik i przebieg tego meczu. Najsłabszym z notą pięć i pół wybrany Iling Junior, siedem dla dobrze grających Gattiego, Vlahowicza oraz Chiesy, który w Europie, jak zauważa Gazeta, nie trafił od czterystu, czy nie trafiał od czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu dni. Tym razem jednak się udało, tym razem Włoch, który przeprosił właśnie kibiców za tak niski wkład w grę drużyny, ma nadzieję, że już wróci na dobre. sześć i pół dla Bremera, Danilo oraz Rabiot, szóstka dla pozostałych bez oceny Barrenechea, który w końcówce zmienił Manuela Locatellego. Juventus z awansem, odhaczone. Co Roma? Romie również wystarczał bezbramkowy remis, podobnie jak Interowi, podobnie jak Juventusowi. No i Roma zalicza takowy na niełatwym terenie Realu Sociedad. Roma, która przede wszystkim postawiła na defensywę, na mądre zarządzanie wynikiem z pierwszego spotkania. Mądre z uwagi na to, że liczył się awans i choć Roma nie strzelała w tym spotkaniu, Roma się broniła, a dzisiaj włoska prasa bawi się nazwiskiem Mourinho, pisząc o muro, które postawiła Roma, czyli o ścianie, o murze, którego Real Sociedad przebić nie zdołał. Zaglądamy do Gazety dello Sport, no i właśnie Roma avanti, il muro regge, Mourinho rządzi, ale też muro, ta ściana, którą Włosi w Hiszpanii postawili. zero do zera, ale to zwycięskie w dwumeczu. Gospodarze nie wykorzystali trzech istotnie dobrych sytuacji na to, by wrócić do gry. Po raz kolejny dziennikarze z Włoch chwalą za solidny występ w defensywie Chrisa Smallinga, ale to nie on został wybrany bohaterem Rzymian w tym starciu, chociaż wybrano nim również defensora, ale tego estremo, czyli ostatniego Rui Patricio, il migliore wśród Giallorossich zdaniem Gazety dello Sport. On otrzymuje siódemkę, kiedy Hiszpanie już wyłaniają się z mgły i próbują atakować, on stoi na posterunku i dyryguje defensywą bez problemów. Tak czytamy przy jego nazwisku. Golkiper zaliczył kilka istotnych interwencji, między innymi w starciach z Mendezem, Merino czy przede wszystkim Oyarzabalem. Siódemką doceniono również Chris Smalling, sześć i pół dla Ibaneza i Manciniego, szóstki dla Karsdorpa, Zalewskiego, który tchnął nieco energii w ofensywę zespołu, dla Spinazzoli i El Shaarawy'ego, a także Belottiego oraz Abrahama, pięć i pół dla nie najlepszych tym razem Cristante i Paulo Dybali, który, jak czytamy, choć jest artystą futbolu, to niekiedy mecze, w których trzeba walczyć i szarpać, nie są jego środowiskiem naturalnym. Piątka dla najsłabszego w zespole, tym razem Wijnalduma. Mourinho z kolei, oceniony na szóstkę, powiedział po meczu, cytowany dzisiaj przez Gazzetta dello Sport, że Włosi mają teraz najwięcej spośród wszystkich europejskich krajów drużyn w rozgrywkach tegoż kontynentu. Jeżeli ktoś powie mi cokolwiek złego na włoską piłkę, odpowiem, mamy sześć włoskich zespołów w ćwierćfinałach. No cóż, niestety, jak dodał, Rzym żegna się z Ligą Konferencji. To taki przytyk w kierunku Lazio, który od razu wychwycili włoscy dziennikarze. Lazio, które odpada rzeczywiście jako jedyne spośród włoskich drużyn z turnieju europejskiego. No i dzisiaj jest bardzo krytykowane za porażkę z A Z Alkmaar, chociaż Felipe Anderson dał na siedem tylko minut, ale nadzieję kibicom Biancocelestich, że wynik z pierwszego spotkania da się odwrócić, że chociażby jeden do dwóch, ale a może innego, może inaczej, dwa do jednego, ale dla Lazio tym razem będzie wynikiem realnym do osiągnięcia. No niestety dwa do jednego, ale dla A Z Alkmaar z kolei po raz kolejny obejrzeli kibice. No i dzisiaj Corriere dello Sport pisze: Lazio questa è una resa totale. Lazio to totalna kapitulacja. Tak pisze o tym wszystkim Daniele Rindone. Holendrzy rozprawili się z Włochami, potwierdzili, że są lepsi. Sporo krytyki dzisiaj pod adresem drugiego z rzymskich zespołów w dzisiejszym zestawieniu, w zestawieniu w przeglądzie. Lazio starało się co prawda grać jak równy z równym, co widać również po statystykach, ale mniej strzelało, mniej strzeliło to przede wszystkim. No i to jest lekcja na przyszłość. Una lezione per il futuro, jak w rubryce po prawej stronie pisze pan Alberto Dalla Palma, który zwraca uwagę na lekcję jaką? No właśnie, dla panów Lotito i Tare. Zadaje pytanie, po co walczyć w lidze o awans do rozgrywek europejskich, kiedy później nie ma się wystarczająco konkurencyjnego zespołu, by mierzyć się w tychże rozgrywkach z rywalami. No i cała rozprawka na temat tego, jak Igli Tare oraz Claudio Lotito nie dbają o to, by Lazio było osobowo, personalnie, zespołowo konkurencyjne nie tylko w lidze, ale też w rozgrywkach europejskich, o które przecież tak zabiega. Fabrizio Patania rozdaje noty. Najlepszym wybrany no, pff, gracz rywali, gracz gospodarzy Carson, Carson, natomiast Il Peggiore wybrany Milinkowicz-Savic, nazwany przez redaktora Patanię un disastro, katastrofą. Serb zalicza kolejny fatalny występ, żenujący wręcz, melduje się bez kondycji, a redaktor Corriere pyta, może lepiej dało mu, było dać mu tym razem odpocząć. W Lazio przeważają piątki, choć cztery i pół otrzymują Vecino oraz Basic. Najlepszym wybrany z kolei zdobywca bramki Felipe Anderson, on otrzymuje siódemkę. Dobry występ, który zauważają włoscy dziennikarze, zalicza z kolei Luca Pellegrini, którego wizerunek zdobi tę rubrykę w dzisiejszym wydaniu Corriere dello Sport, który to po czterdziestu pięciu dniach oczekiwania zalicza debiut i pokazuje się z bardzo przyzwoitej strony. Obrońca otrzymuje notę sześć i pół. No cóż, Lazio żegna się z Europą, Lazio wraca do domu, Lazio skupia się na walce o puchary, ale te przyszłoroczne.
Tymczasem cieszy się Fiorentina. Fiorentina, która być może zaniepokoiła się na moment, kiedy to Sivasspor z kolei wyszedł na prowadzenie, ale Fiorentina, która rozprawiła się z Turkami na ich ziemi w zdecydowany sposób cztery do jednego. To goleada, podobnie jak w przypadku Napoli, Corriere dello Sport pisze tak o Fiorentinie, Il Viola fa cose turche. No właśnie, Fiorentina po, um, zwala sobie na te tureckie sprawy, tureckie rzeczy. Ćwierćfinał Ligi Konferencji już w garści. Fiorentina, która zalicza ósme zwycięstwo z rzędu w Lidze Konferencji. To też nie, niebanalne osiągnięcie, o którym pisze dzisiaj redaktor Alberto Polverosi. Gospodarze wychodzą na prowadzenie, ale później swoje robią Artur Cabral, Nikola Milenkowicz czy Castrovilli. Też należy odnotować samobójcze trafienie Goutasa, no ale cztery do jednego to też zwycięstwo na wyjeździe niebanalne. Fiorentina, jak czytała Fiorentina, Fiorentina, jak czytamy, przejechała się po Turkach niczym walec. No i to ósme zwycięstwo z rzędu w Lidze Konferencji stało się faktem. Włosi też mieli ewidentną przewagę w statystykach, spędzili przy piłce sześćdziesiąt sześć procent czasu gry, strzelali osiemnaście razy, z czego dziewięć celnie na bramkę rywala, no i wygrali dwie trzecie pojedynków z Sivasporem. Byli też dokładni w podaniach, czego o gospodarzach nie można zdecydowanie powiedzieć. A jak to przedstawia się w rubryce Le Pagelle? Najlepszym bohaterem wybrany, najlepszym bohaterem, bohaterem i najlepszym graczem wybrany Nikola Milenkowicz, Serb z notą siedem i pół. Bardzo dobry występ, ukoronowany bramką. To na niego, a nie na Igora postawił tym razem Vincenzo Italiano i to był bardzo dobry wybór. Siódemka dla Ranieriego, Amrabata, Mandragory, Bonaventury, Castrovillego, Gonzaleza oraz Cabrala. sześć i pół dla reszty. Z szóstką jedynie Igor, który wszedł w połowie drugiej połowy. No i Fiorentina cieszy się z awansu, a kto będzie jej rywalem, dowiemy się dzisiaj już w południe czy wczesnym popołudniem, kogo byście chcieli. W ogóle rywali w ćwierćfinale omówimy sobie i wasze reakcje na losowanie omówimy sobie dzisiaj wieczorem. Przypominam, live od godziny osiemnastej, drodzy amici sportivi, omówimy sobie dotychczasowe występy, no i szanse naszym kibicowskim okiem i waszym kibicowskim okiem na walkę w, na poziomie jednej czwartej finału rozgrywek europejskich już dzisiaj wieczorem. Ja tymczasem przechodzę z wami razem do rubryki Domanda del Giorno. Tam pytam, czy chcielibyście, i do tego wrócimy również też podczas live'a, z uwagi na to, że będziemy chcieli zobaczyć, jak przedstawiają się wyniki głosowania po całym dniu oddawania głosów przez, przez was, czy chcielibyście, żeby w ćwierćfinale Ligi Mistrzów doszło do pojedynku, do pojedynku włoskich zespołów, bo ćwierćfinał to już możliwy każdy scenariusz, również starcia włoskich zespołów, więc derby Mediolanu to możliwy scenariusz, podobnie jak starcie któregoś z mediolańskich zespołów z Napoli. Na razie czterdzieści cztery procent z was Uważa, że nie, że nie, byłby, nie byłby to dobry scenariusz. trzydzieści osiem procent dla opcji tak, trzydzieści osiem procent, natomiast dla dziewiętnastu procent z Was jest to obojętne. Ja sięgam do komentarzy, tam Cinol pisze, że liczy na pojedynek włoskich zespołów w finale. Włoskie zespoły awansują dalej, rywalizując z innymi przeciwnikami. El Plombini pisze, zawsze to miły widok, wspomnienia wracają. Niemniej półfinał Ligi Mistrzów na Meazza w tych czasach na to rarytas i za to trzymam kciuki. Forza Calcio, za Forza Calcio oczywiście mam nadzieję, że będziemy wtórować El Plombiniemu wszyscy. Dan pisze, niech się spotkają, ale w finale. Wojciech Kowalski również za opcją, by Włosi grali między sobą w lidze, a dopiero od półfinału w rozgrywkach europejskich. Wojtek chce dla Milanu Real. Natomiast Michael Trellowy pisze, w Lidze Mistrzów tak, ale w Lidze Europy może lepiej w finale, a w Lidze Konferencji, a no tak, zapomniałem, że nie ma już Lazio. Taki trochę złośliwy tego ranka Michael Trellowy. No i Mariusz Dzwonek być może, który opowiada się jednak za opcją tak. Derby Mediolanu w ćwierćfinale to byłoby coś. Nie chcę źle życzyć, ale inaczej będzie ciężko o półfinał dla dwóch włoskich drużyn, bo chyba tylko Napoli może powalczyć w, z każdym w tym roku. Trzymamy kciuki, czekamy na Was, drodzy amici sportivi, dzisiaj wieczorem od osiemnastej na żywo. A co dzisiaj oprócz live'a, co w ogóle dalej oprócz live'a? Jutro słyszymy się w Eleven Sports od czternastej pięćdziesiąt pięć przy okazji meczu Monza Cremonese. Będę go współkomentował razem z Michałem Grzybem. Natomiast w niedzielę jestem z Wami również od czternastej pięćdziesiąt pięć przy okazji meczu Torino-Napoli, przed którym przewidziano również od czternastej trzydzieści studio przedmeczowe. Ten mecz będę miał okazję współkomentować z Dominikiem Guziakiem. No a w poniedziałek widzimy się i słyszymy przy okazji przeglądu prasy po weekendzie, po weekendzie, który, przypominam, jest ostatnim weekendem z Serie A przed przerwą na rozgrywki reprezentacji. No, będziemy mogli trochę wziąć oddechu od włoskiej piłki, tej klubowej, no ale Włosi też będą mierzyć się w weekend już jako reprezentacja. Amici Sportivi, dziękuję jeszcze raz za każdą subskrypcję tego kanału. Jeżeli obejrzeliście do tego momentu cały odcinek, jestem Wam serdecznie wdzięczny z uwagi na to, że im więcej oglądacie odcinka, tym bardziej łaskawe algorytmy YouTube są dla nas również i pozwalają nam rosnąć. Dzięki za każdą łapę w górę. No i cóż, życzę Wam udanego piątku, bo mam okazję, mam okazję tak, ale mam nadzieję zobaczyć się z Wami jeszcze dzisiaj od godziny osiemnastej, co niezmiennie z uporem maniaka przypominam. Do zobaczenia, więc ci vediamo presto e buona giornata, amici sportivi. Ciao.